Poprawka, zadanie drugie i wartość bezwzględna w minutę. Te dwie kreski, czyli wartość bezwzględna, dodatnie liczby nam przepuszczają bez zmian, a ujemne zmieniają na przeciwne, czyli na przykład tej minus szóstce ukradną tego minusa. Zatem musimy sprawdzić, czy taka liczba będzie dodatnia, czy będzie ujemna. Na maturze masz kalkulator, więc jak wpiszesz sobie pierwiastek z pięciu, to wyjdzie ci, że to jest około dwa przecinek dwadzieścia trzy. Więc jak odejmiesz od tego trzy, no to okaże się, że to jest liczba mniejsza od zera. Inny sposób bez kalkulatora to możesz zobaczyć, że trójka to jest po prostu pierwiastek z dziewięciu, więc jak masz pierwiastek z pięciu minus pierwiastek z dziewięciu, no to to będzie mniejsze od zera. Ta wartość bezwzględna musi nam to zamienić na przeciwne. W jaki sposób? Wystarczy, że to przepiszemy w nawiasie, a przed tym dopiszemy minus. To teraz to drugie. I uwaga, mamy pierwiastek z pięciu minus jeden, a jeden to jest po prostu pierwiastek z jeden. Więc pierwiastek z pięciu minus pierwiastek z jeden będzie liczbą dodatnią. Więc nie zmieniamy znaku, po prostu to przepisujemy. I tu możemy dać nawias. To teraz ten minus nam pozmienia znaki w środku, czyli będzie minus pierwiastek z pięciu dodać trzy, plus pierwiastek z pięciu minus jeden, czyli pierwiastki z pięciu się redukują, a trzy minus jeden, no to będzie dwa i mamy odpowiedź C. Obserwuj po więcej.